Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę 11 września. Tak jak Wam obiecałem w poprzednim filmiku, idziemy z samiutkiego rana. Jak widzicie, nie ma jeszcze słoneczka na horyzoncie, dopiero tam wschodzi. Jest godzina chyba 6. Idziemy na prawdziwki. Tak jak ostatnio w filmiku wybrałem się po robocie. No i wiadomo, było ich sporawo, ale niestety zapadł zmrok i nie dało się już za bardzo ich nazbierać. Ale i tak sporo nazbierałem, dlatego dzisiaj idziemy wcześniej. Uprzedzimy wszystkich. Z tego powodu też mamy dwa koszyki. Jestem prawie pewny, że uzbieram je calutkie. No nie uwierzę, że ktoś w piątek pod wieczór chodził albo dzisiaj z samego rana. Okej, no to widzimy się za chwileczkę. Okej, moi mili. I są przed nami dwa piękne pierwsze okazy. Tutaj mamy jednego. Proszę bardzo. Naprawdę bardzo piękny grzybek. Twardy, co najważniejsze. Później zobaczymy, czy nóżka nie robaczywa. A tutaj mamy kolejnego. Proszę bardzo. Troszeczkę przez ślimaka obgryziony, ale też bardzo twardy. No i w ogóle dwa piękne pierwsze okazy. To nie jakieś maluszki, tylko piękne dwa sporawe okazy. Okej, to ja ruszam dalej. Widzimy się za chwileczkę. Okej, i mamy kolejnego przedstawiciela tego gatunku. Proszę bardzo. Jest tu bardzo ładny borowik. O, niestety. Nóżka była ostro podjedzona przez ślimaka i odpadła. Ale wydaje się dosyć twardawa. Później obkroimy sobie w jakimś fajnym miejscu je. No jak widzicie, mam tu troszkę więcej grzybów. Ze względu na tak wczesną porę, niestety na samym początku nie dało się nagrywać. Dalej jest troszeczkę ciemnawo, jak widzicie, ale jest dużo, dużo lepiej. I coś widać, a tak to nie było w ogóle widać wcześniej na nagranie nic. Okej, to ja ruszam dalej. Mam nadzieję na dużo więcej i widzimy się za chwileczkę. Okej, moi mili, jest kolejny piękny okaz. Proszę bardzo, chyba najładniejszy dzisiaj. Piękny.
Ale niestety widzimy troszeczkę zjedzony, nawet nie troszeczkę, tylko bardzo. Obetniemy sobie dalej i nóżkę i zobaczymy. I zobaczymy sobie, jak to głęboko doszło. Kapelusz, mam nadzieję, że jest dobry. No, nóżka całkowicie jest zjedzona. Ok, zostawiamy to na razie. Kapelusik sobie wezmę do domu i w domu go obiorę, zawsze coś z niego obkroję. A tak wam powiem, że naprawdę myślałem, że będzie dużo więcej tych grzybów. Już kawałek lasu schodziłem i tutaj jest troszeczkę. W tamtym koszyku też troszeczkę. Ciężko to czuję, żebym zapełnił je oba. To jest nawet chyba niemożliwe. Nie wiem, naprawdę jestem rozczarowany postawą tych grzybków dzisiaj, bo liczyłem naprawdę, że dosyć szybko nazbieram te dwa koszyki po ostatnich zbiorach. A tutaj taka niespodzianka. W miejscach, w których normalnie spotykam, znajduję grzybki. No dzisiaj nie było. Jeden, dwa, dwie sztuki to max. Ale co, idziemy dalej. Nie zrażamy się tym. Może będzie lepiej. Widzimy się za chwileczkę. I jest kolejny prawdziweczek. Rośnie sobie w takim bardzo, można powiedzieć, fajnym miejscu. Długa noga. Ale musi taką mieć, ponieważ rośnie mchu. No i wiadomo, musi ponad niego wyrosnąć. Nie jest to tak jak na ściółce. Cała tutaj taka okolica jest porośnięta mchem. Chwilkę sobie tu pochodzę. Może coś uda mi się jeszcze jakieś prawdziweczki znaleźć. No i będę ruszał dalej. No widzimy. Piękny osobnik. Bardzo długa ta noga. Okej, to ja lecę dalej. Jak widzimy, strasznie dużo jest tych takich podgrzybeczków, zaraz wam pokażę. Tych tutaj. Proszę bardzo. Też je zbieram sobie, bo fajne grzybki. Tylko z nimi jest jeden problem. Trzeba im od razu nóżkę obkrajać, bo co drugi jest robaczywy i praktycznie jak nóżka jest robaczywa, to cała główka też jest robaczywa, więc od razu trzeba je obkrajać. No i tyle. Widzimy się za chwileczkę. Okej, moi kochani, jest kolejny prawdziweczek. Tak samo muchu, można powiedzieć. Na takiej dróżce. Naprawdę, <laughs> ostatnimi czasy częściej, może nie częściej, ale dużo spotykam prawdziwków rosnących na takich ścieżkach. Nie gdzieś, wiadomo, obok, tylko na ścieżkach. No widocznie lubią udeptane ścieżki. Jak widzimy, słoneczko już powoli wychodzi.
Śmieję się tak, że chyba zaskoczyłem wszystkich grzybiarzy tak wczesną porą. Ale tak samo sam siebie zaskoczyłem i grzyby, co najważniejsze, nie zdążyły urosnąć. No wiadomo, że to żarty, ale naprawdę. Chwilkę już chodzę i dopiero mam tyle w koszyczkach. A zostało mi jakieś pół godziny chodzenia po lesie tutaj. No i zobaczymy, co jeszcze uda mi się dozbierać. Ruszamy troszeczkę dalej. W te lasy takie bardziej liściaste. Te iglaste mnie zawiodły, więc idziemy w inne lasy. Ok, widzimy się przy kolejnym stanowisku z grzybami. Jest kolejny prawdziweczek na cienkiej nodze w mchu rosnący. Jest to troszkę większy okaz. Troszeczkę obgryziony przez ślimaka, wiadomo. Ale nie jest jakiś miękkawy, więc bierzemy go do koszyka. Tutaj mam takie właśnie, które nie obkroiłem jeszcze. A tu już mam przebrane, okrojone i wszystkie dobre. A to sobie później obkroję. Wiadomo, jak mam czas i rękę wolną, to sobie od razu na bieżąco obkrajam. A jak wam nagrywam, no to daję do tego drugiego koszyczka i obkrajam później. Ok. Ja ruszam dalej, widzimy się za chwileczkę. I tak jak wam mówiłem, kolejny prawdziwek na drodze. Proszę bardzo. Ładny, malutki okaz. Nóżka długa. Piękny osobnik. Wkładamy go do koszyka. Jak widzimy, słoneczko już naprawdę wychodzi. Tu mamy jeszcze te małe podgrzybki. Ich by naprawdę sporo nazbierał w lesie. Tylko co drugi jest robaczywy i naprawdę trzeba sprawdzać. Ja też nie mam zbytnio na to czasu, ile nazbieram, tyle nazbieram. Ważniejsze dla mnie były prawdziwki. Okej, to ja lecę dalej. Tą dróżką może jeszcze na tej drodze coś znajdę i widzimy się za chwileczkę. Okej, jesteśmy w tym lesie bardziej liściastym, można powiedzieć. Co z tym wiąże się, jest na pewno ciemniej w nim. Ale już widzimy tu pierwszego osobnika. Pięknego. Proszę bardzo. Na twardej nodze. Piękny okaz. Spotkałem tu też jeszcze jednego grzybeczka, którego uciąłem. Zaraz wam go pokażę. Tego osobnika. Zdrowy. I co wam mogę powiedzieć? Jestem wcześniej w lesie, ale już spotkałem jednego grzybiarza. Na całe szczęście znajdował się dosyć daleko, bo za potokiem. I jakoś nie mieliśmy ze sobą kontaktu, znaczy kontaktu. Nie szedł chyba moimi ścieżkami, więc ja też nie poszedłem tam, gdzie on. I można powiedzieć, minęliśmy się bezproblemowo.
No a tak poza tym, no jak widzimy, po troszkę się tych grzybków znajduje. Nie jest to, czego oczekiwałem, znaczy jakiegoś większego wysypu znowu. No ale nie ma co narzekać. Naprawdę dużo z tych podgrzybków malutkich. Nie widać tego, ale to naprawdę jest koło setki ich. Tylko wiadomo, taki mniejszy grzyb to jest cieniutki, malutki. Naprawdę wchodzi ich troszeczkę, żeby zapełnić ten koszyk. A takie większe 2-3 prawdziwki od razu przybywa. No wiadomo, jak to jest. Czym mniejszy grzyb, tym na pewno trzeba ich więcej nazbierać. Okej, to ja poszukuję tutaj w tych liściastych lasach dalej. Może jeszcze uda się coś znaleźć. Na pewno będziemy kierować się już ku wyjściu, ale może jeszcze uda się parę prawdziweczków tutaj znaleźć. Okej, widzimy się za chwileczkę. Okej, moi mili, zaczęło się. Widzimy tutaj dwa osobniki prawdziwków. Widzę, że w tych liściastych lasach jest dużo ich więcej. Dwa. Odłożymy sobie go nie do koszyka. Tu mamy kolejnego osobnika. Na długiej nodze. Piękny okaz. I tu mamy jeszcze jednego osobnika. Wszystkie fajne, zdrowe. Na długiej nodze. Proszę bardzo, jakie okazy. No jest tutaj dużo ciemniej. Może to też sprzyja im w rośnięciu. No i zobaczymy. Ja ruszam dalej. Tu jeszcze chyba jeden jest. Koło drogi. Pewnie, że tak. Piękny okazik, ale już z tych drugich. Na grubej nodze. I tu kolejny. O, widzę, trafiłem w bardzo dobre miejsce. Nie spodziewałem się tego tutaj. Nie spodziewałem się tego tutaj. Muszę tutaj bardziej pochodzić po tym kawałku lasu. Tam widzę chyba jeszcze jednego. Okej. No to, jak widzimy, te liściaste lasy chyba lepiej dają na pewno niż te iglaste. Żałuję, że nie przyszedłem tu na początku. Pochodzimy sobie koło tej drogi i zobaczymy, co uda nam się jeszcze znaleźć. Widzimy się za chwileczkę. Okej, moi mili. I widzimy chyba tu największego prawdziwka, jakiego znalazłem dzisiaj, na pewno dzisiaj. I chyba największego w tym roku. Niestety, nóżka zjedzona. Proszę bardzo, ale kapelusik zacny. Weźmiemy go do domu, zawsze coś się z niego obierze. A tu mamy jego kolegę młodego. Ten już zdrowszy. Proszę bardzo.
Na sam koniec można powiedzieć dwa takie okazy. Widzimy, jak różni się ten starszy od tego młodego. Ten młody widać, że zdrowiutki, biały od spodu, a ten już starszy, pewnie zaczerwiony kapelusik. Przepniemy go na końcu, zobaczymy. Jak będzie robaczywy, to go nie weźmiemy, a jak coś będzie się dało z niego obrać, to bierzemy go do domku. Ok, to ja odkładam do koszyka i widzimy się na podsumowaniu. No i na sam koniec, jak widzimy, kolejne dwa prawdziweczki, bliźniaki. Może nie bliźniaczki, bo się rozłączyły, widzę. Jeden i drugi. Fajne, zdrowe. Proszę bardzo. W ogóle w tym lesie już pod sam koniec myślałem, że już nic nie znajdę. A naprawdę najbardziej mnie zaskakuje. Kolejne grzybki do koszyka. Już troszkę się ich uzbierało. Jest troszkę większych sztuk i od razu wiadomo, koszyk szybciej robi się pełny. Jak tu można powiedzieć, mam tu jeszcze 30 metrów lasu i będę z niego wychodził. Ale coś czuję, że jeszcze na pewno coś tutaj uda mi się znaleźć. Ok, to ja ruszam dalej. Widzimy się za chwileczkę. Ok, jak widzimy, grzybki są już obrane. Tego jeszcze na samym końcu pod sosną udało mi się znaleźć. Piękny okaz. I co najważniejsze, nie wiem, czy to widać, zdrowiutki. Troszeczkę był przysypany, widać po kapeluszu, ale piękny okaz. Tu mamy, można powiedzieć, same te prawdziwki z tego liściastego lasu. Naprawdę, nie spodziewałem się ich aż tylu tutaj. Tutaj mamy te wcześniejsze zbiory. Troszeczkę prawdziwków i podgrzybków, żadnych, no i może ze 2-3 siteczka takie. Żadnych innych grzybków nie zbierałem. Ten duży okazał się robaczywy, więc zostawiam go w lesie. Nóżki zaraz tutaj porozrzucam i postaram się jakoś je przykryć, żeby nie leżały tak na kupie. No i co wam mogę powiedzieć? Spodziewałem się dużo więcej z początku, tak można powiedzieć. Na szczęście poszłem do tego liściastego lasu, w którym aktualnie przebywam i tutaj naprawdę 25 sztuk, jak widzimy, tutaj udało się takich ładnych, zdrowych znaleźć, co troszkę podreperowało ten budżet dzisiejszy koszykowy. No i tak jak mówię, liczyłem na więcej. Troszeczkę może się zawiodłem, ale nie jest źle, sami widzicie. Do jednego koszyka by się tego nie zmieściło, to więc można powiedzieć dobrze, że wziąłem dwa koszyki. Grzybki zdrowe. Teraz lecę do domu. Tak jak mówiłem, czeka mnie, wykopki czekają mnie. Urwałem się wcześniej troszeczkę, żeby móc zdążyć do lasu przed innymi grzybiarzami. I myślę, że mi się to udało, tylko jedną osobę spotkałem.
No i co? Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie suba, lajka. No i takie pytanko do Was, czy jak widzicie kurki? Bo ja nigdy kurek nie zbierałem, można powiedzieć. Nigdy nawet chyba nie jadłem, a widzę, że dużo osób je zbiera i chwali sobie te grzybki. Nigdy nie byłem jakimś specjalnym fanem ich. Może dlatego, że nigdy ich nie jadłem. Może są takie dobre w smaku, że wiadomo, posmakują mi. No i tak właśnie widziałem kilka razy dzisiaj takie małe skupiska kurek. Mógłbym je sobie pozbierać, tylko czekam na wasze komentarze, czy są to dobre grzyby i czy łatwo jest z innymi pomylić. Ok, no to widzimy się na następnym filmiku. Dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.